Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii M P G. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam tą czapkę Mikołaja. A sprawa jest prosta, słuchajcie. Raz, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i z tego tytułu wszystkim, wszystkim z was chcę życzyć naprawdę spokojnych, szczęśliwych i najlepszych świąt w waszym życiu. A druga sprawa jest taka, że jadę dzisiaj kupić prezenty, które wrę- wręczę dzieciom na kolonii. Słuchajcie, naliczyłem, że na kolonii u nas mieszka dziesięć dzieci i będzie to dziesięć ty-, prezentów o wartości dziesięć tysięcy, więc w tym odcinku wydam dziesięć tysięcy na prezenty dla dzieci z kolonii. Ale na samym początku muszę pojechać do Janiny. Słuchajcie, wsiadam w gruza, palimy go. Palił? Odpalił. I pojedziemy, słuchajcie, do Janiny, żeby przywieźć po prostu choinkę do mnie na podwórko. Chciałem mieć jakąś tam, wiecie, choineczkę z lasu. Yy, więc ta choinka będzie sobie już powolutku tutaj stała. Co do choinki do domu, nie martwcie się, do domu taką naprawdę ładną choinkę sobie ogarnę. Na pewno z, z jakiejś... O, zobaczcie, u Janiny też jest choinka z jej odcinka. Do domu jakąś taką, wiecie, no choineczkę, taką typową domową choineczkę, a tutaj taką, wiecie, z lasu taką wielką choinę musimy przytargać. Cześć!
Siema, Dziejuś, a co cię sprowadza do mnie?
Choinkę będziemy brali, co? Do mnie może.
Yy, swojej nie oddam.
A mógłbym ten? No nie, chciałem z Janiną pojechać po, po choinkę dla mnie. Tylko cio-, tylko, oj, ciągnika może Janina by, oj, użyczyła.
A, no dobra, to ciągnika ci pożyczę. A piłę masz?
Mam. O, świetnie mam. Ma Janina?
To ja wezmę swoją. A może być taka stara, czy tylko nowo lubisz?
Może być.
Masz.
Dobra. O.
Dobra.
No i kurde.
Yy, ciągnik. A mogę wziąć Ursusa, czy tylko John Deere'a chcesz, żebym wzięła?
Może być Ursus. Może być Ursusik.
Nie, Dziejuś, ja nie będę na twoje widzimisię chwytaków przeczepiała.
No dobra, to stop. Dobra. O, powoli, powolutku, powolutku, powolutku.
Wszystko jest pod kontrolą, ty wiesz, jakie ja mam opanowanie kierownicy?
No właśnie widzę. Ja ostatnio widziałem, jak żeśmy z tamtą choinką jechali. To...
Ty sobie nawet nie wyobrażasz tego, jaka ja jestem opanowana za kierownicą.
No spokojnie, powolu... Ja nie chcę znowu spać, nie chcę być znowu przybity, a Janina nie wie.
Co?
Jadę dzisiaj kupić prezenty dzieciom z kolonii.
Głosa masz? O, a co?
No to nie powiem, będzie reakcja inna jak, jak to przywiozę już.
A, czyli pokażesz mi.
Pokażę, no pokażę, pokażę.
Dobra, dawaj, wycinamy tego dęba dla ciebie.
Nie no gdzie choina ma być, stój.
A, choina.
Stój.
Dobra, to wybierz sobie.
Tylko jakoś taką właśnie nie, nie za wielką. Chociaż te małe to mi się nie podobają. Jakby tą taką dużą wyciąć i trochę ją skrócić.
Ej, ty jesteś mały Dziejuś, to może i mało choinę, co?
Nie, ja duży Dziejuś. Ja jestem ogromny.
Mały Dziejka.
Ta może być, co? Zobacz.
Która?
O ta, o tutaj. Tylko upierdzielimy trochę pnia, żeby ona była ten.
No i dobra, no i klasa, jak to mówią.
Całe szczęście Jarek o wszystkim wie, widzowie, więc się tym nie przejmujcie. Nejo przy samej dupie.
Tak. Co w rodzinie, to nie zginie.
Stój, uwaga, uważaj, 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 uważaj. Ja bym ją ciachnął. Chyba gdzieś tu, co?
Tylko tak, ja nie wiem, czy on John Deere udźwignie takiego wielkiego pniaka.
Udźwignię, udźwignię do tego, o. Ja ją przytnę. Może tu gdzieś. Bierzemy tego, o tego. Jest? Siedzi?
Zobacz, widły to są wielostronne.
Siedzi. Cofnij.
Wszystko nimi można.
No, oj, taka choinka na podwórko to będzie to. Jedziemy. Jedziemy do przodu.
O!
Oj, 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 oj. No i, no i tyle. I po, i po choince.
Ja nie mogę.
A wie Janina, że teraz jak to nagrywamy, to mam premierę odcinka? I chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich, którzy są na premierze.
Tak? A weź tak ze trzy osoby z czatu przeczytaj sobie po prostu.
Mm. Lucyna Leśniak, Misiek i Kuba Jakubik w tym momencie piszą coś na czacie. I chciałbym serdecznie pozdrowić Miłosza Majchrzaka, który właśnie wykupił wspieranie mojego kanału. Także widzicie, opłaca się wchodzić naprawdę na te powolutku, powolutku.
O! O kurde, to widzisz, ale pomyśl sobie, jaką niespodziankę teraz będzie chłop miał, jak to ogląda.
No, no tak. Także Miłosz, z całego serca ci dziękuję za ten prezent świąteczny. Yy, no.
A na przykład teraz myśli sobie, że ty oplułeś go, jak śmieć się zachowałeś, bo wiesz, nie odpowiadasz mu na to ani nic, a w rzeczywistości tylko pozdrowiłeś.
Nie. Nie, no bo... No bo nie mogę, no bo nie mogę na premierze być, bo, bo nagrywamy, więc z całego serca Miłosz cię pozdrawiam, dziękuję, za, dziękuję ci za ten prezent świąteczny, który mi sprawiłeś, sprawiłeś, jest mi bardzo miło i życzę ci wszystkiego najlepszego, stary. Dziękuję pięknie. Yy, tylko mało jest osób na premierze i to mnie trochę martwi.
No. Ile?
Bo teraz jest dwieście pięćdziesiąt.
No to nie tak mało.
O mało, no mało. Jakby z dwa razy tyle było, to bym się cieszył.
No. Nie no, dwieście pięćdziesiąt to akurat nie jest mało.
No, troszeczkę...
Postaw obok siebie dwieście pięćdziesiąt ludzi.
Nie no, no w tym, w tej kwestii tak, no ale w kwestii wyświe- tych widzów, no to nie jest jakoś tam dużo, nie? Nie oszukujmy się. Zawsze mogło być więcej.
Kurczę, takie mam prob- problemy Najmana mam tu jakby.
Co się dzieje? Nie przechodzi?
No właśnie, nie mogłam podnieść, wiesz?
Dobra, jakoś idzie powolutku, boczkiem, boczkiem i, i pójdzie.
No bo to jest, wiesz, przewóz ponadgabarytowy, no patrz, czy nie zahaczę nigdzie.
Idzie, trochę to, nie, jest dobrze, trochę po domu Janina sobie przerysowała, ale to nie szkodzi.
To wiesz, gałązkami nie szkodzi, ale...
I na zakręcie po, powolutku. Tak, policjancie dobry, wszystko w porządku jest.
Tak, tak, wszystko legalnie.
<laughs> Biegnę już, biegnę za Janiną. Oż! O, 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 ale bokiem, ale... O, pieruny.
Mówiłam, żebyś kontrolował.
O pieruny.
Mówiłam, prosiłam ciebie.
Jest okej, Janino, wszystko?
Kontroluj.
Wszystko w porządku?
Ale prosiłam ciebie.
Dobra, Janina, tak gadać to... Jest okej?
Dobra, no.
Na pewno wszystko w porządku?
Niby tak, ale wiesz.
Dobra. Może zostawimy ją tutaj, co?
No jak zostawimy tutaj? Na środku drogi?
No czemu nie?
Ty jesteś normalny?
No to co to szkodzi, to... Podpisano, że to my.
No to...
I dobra, i powoli.
A nie chcesz już mieć jej w chałupie?
Nie no, chcę, no. Jedziemy, tylko powolutku. Ja tu mało, ma, mało widzę, tak szczerze powiem.
Dobra, ale...
Tu wejdę.
Patrz, czy nie hacze, patrz, czy nie hacze. Bo ja nie widzę przy tej prędkości już.
Do przodu jedziemy dobrze. Ja też nie widzę, to wolniej jedzie, wolniej, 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 proszę. Troszeczkę wolniej, no pani Janino. Deczko można zwolnić?
No dobra, a gdzie ci ją wrzucić?
No gdzieś trzeba będzie przy chałupie to postawić, zaraz po, podumamy, co?
No dobra, to trzeba pomyśleć, gdzie ją ulokować.
To wjeżdżamy. Dobra. To widzowie, ja się z wami widzę, jak postawimy już choinkę na swoje miejsce. Słuchajcie widzowie, choinka już stoi na swoim miejscu i zo...
Gdzie już? Czekaj, popuszczam już ją.
Dobra, dobra, zobaczcie, jak ona się prezentuje.
Dobra, czekaj, ja będę odjeżdżała, a ty patrz, czy się nie obala.
Po... Dobra. Dobra, dobra, patrzę. No śmiało.
I oczka, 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 oczka.
Stoi. Stoi, trochę żeśmy tu wkopali, słuchajcie. Nie, no fajnie to się prezentuje, jak to z daleka wygląda. O tu z drogi. O kurde, na drogę to on trochę haczy. To ja już wiem, że oto gałąź ktoś z nas na bank przy najbliższym wyścigu przypierdzieli. No i niestety, i niestety będzie po choince. Oby się nie prze... Ej, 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 żebyś nie przewaliła tylko na ten. Żeby się nie przewaliła na wiatę, bo ja trzeciej wiaty nie będę stawiać.
Dziejuś, ale zobacz, jak ten John Deere pięknie wygląda.
Jak ta choinka pięknie wygląda.
Ale nie, zobacz, John Deere jak jest taki w śniegu i w słoneczku ładnie ustawiony, zobacz.
Nie no, to fajnie wygląda, to prawda. I wpasowuje się w to...
Chłopie, jak dżentelmen.
Wpasowuje się do choinki. To zielonej to...
Ale przyznaj, że wygląda jak dżentelmen ten John Deere.
No fajnie wygląda.
A zobacz z tej perspek- z tej perspektywy tu, o.
A, i se, jednak, jednak Lucyny Leśniak yy, nie chcę, nie pozdrawiam serdecznie. Z całego serca cię nie pozdrawiam.
A czemu?
Napisała komentarz, gdzie już to głupek. Niestety wycofuję swoje pozdrowienia. Taka szansa była, to była szansa jedna na tysiąc. To była szansa jedna na tysiąc.
Ale uraziło cię to, czy o co chodzi?
Nie, nie, no ale w imię zasad. Niestety tą szansę jedną na, na tysiąc ktoś sobie zmarnował. Dobra, ja muszę lecieć.
Oj no, czasem tak jest, Dziejuśka, no.
A, yy, po ogórka byśmy... Po, albo nie, po ogórka. Po ogórka może nie.
A po co?
Dobra, już nic, ja sobie ogarnę.
A po co jedziesz? Ten prezent to duży będzie, czy nie chce, to ci ciągnik pożyczę.
Nie, ja sobie tutaj wezmę, jest git. Jest okej.
Na łyżkę?
Nie, nie na łyżkę. Janina nie, nie, nie wie, co ja mam. Janina nie widziała, co ja sobie kupiłem jakiś czas temu. Co?
Ale co?
No ej. Przyczepkę.
A skąd?
No kupiłem, nie widziała Janina?
Czekaj, bo już teraz nie wiem, czy ją widziałam, czy nie.
Widziała, jak ja jajka ostatnio sprzedawałem. Ogórkiem. Janina chyba przyszła na chwilę, tak?
A no tak, pamiętam, tak.
No. Dobra.
Mam tu na ciebie czekać, czy gdzie?
Możesz się na podwórku poczekać na spokojnie.
To jadę, wyjeżdżam.
Ej, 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 ej. Psz, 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 psz. No gdzie po kwiatkach?
Jest dobrze.
Oj, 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 oj. Dobra, zaraz się widzimy. Słuchajcie, jadę. Nie powiem wam jeszcze, chyba nie zdradzimy wam co kupuję, więc jeszcze wam nie powiem, zobaczycie. No ale mówię, to będzie dziesięć prezentów o wartości dziesięć tysięcy złotych. Myślę, że każde dziecko ucieszy się z prezentu za tysiaka. Tym bardziej to jest prezent od, wiecie, no można powiedzieć od, od nieznajomej osoby, tak? Więc yy, ja gdzieś tam się, słuchajcie, rozglądałem, ile tych dzieci tu na kolonii mamy i z tego co wiem, to każde, każde tutaj dziecko po prostu dostanie choinkę, więc ja w tym odcinku dzisiejszym jestem takim, słuchajcie, świętym Mikołajem, można tak powiedzieć. Mogłem się, kurde, bardziej przygotować i ubrać sobie jakiś tutaj, wiecie, strój świętego Mikołaja. No ale z racji, że nie mam i nie kupiłem, oto mam tylko czapkę. Bo kto w domu nie ma czapki świętego Mikołaja, powiedzcie mi, no każdy, każdy w swoim domu ma czapkę Mikołaja. No nie znam takiej osoby, która takiej czapki nie miała. Tylko niestety producenci tych czapek są, no nie wiem, na tyle nie, nierozważni, że te czapki robią chyba na przykład na dziecięce głowy, przez co ta czapka na, mo na, mojo, na mój sagan się nie mieści. Najchętniej sobie to już z tyłu rozciął, jakieś dwa centymetry powiększy, bo mnie tak ciśnie w, te, w, w mój pusty, głupi łeb, że to jest tragedia. Tragedia jest też z tą sześćdziesiątką, ja patrzę, że to trzeba ten sprzęt to postawić jako ozdoba, sobie kupić jakiś normalny, poważny ciągnik, słuchajcie, bo żeby ona miała problem podjechać pod górkę z pustą, pustą taką przyczepką, to jest śmiech na sali. Nie wiem, czy Jarkowi nie też ona tak licho chodziła, czy o co tu chodzi, muszę ich dopytać. Bo nie wiem, czy to się opłaca to remontować, no raczej nie, no, jak już to sobie zostawię tylko, wiecie, żeby miała wartość sentymentalną, a kupić sobie, wiecie, na jakiś ciągnik taki, no, ze sto koniuszków, żeby był. Tym bardziej, wiecie, ja mam trzy pola, teraz trzeba będzie trzy pola obrabiać, no to sześćdziesiąt to jest, będzie za ciężko. Będzie za, za ciężki temat, żeby to, oj, powolutku, powolutku, żeby, żeby to sześćdziesiąt, kurde, to robić, nie? Dzień dobry. Doberek.
Pięknie. Dzień dobry, dzień dobry, ja zapraszam tutaj do sprzedaży mam te rowerki, rowerki na święta, idealne prezenty.
No to ja się chyba z panem umawiałem.
A, to pan dzwonił, tak? Dobra. Dobra.
dziesięć rowerów.
Proszę pana, dziesięć rowerów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Wie pan co?
Proszę pana, dziesięć akurat mi zostało.
No, tylko ja tutaj nie, nie ten, nie wjadę.
No dobra, ale panie, no to, to po co masz podwjeżdżać? To zaniesiemy.
Będziemy nosić?
No pewnie.
Poczeka pan, ja tu cofnę, tu na wózku przyczepko to nie jest takie hop siup.
Da pan, ja panu cofnę.
Nie, ja cofam.
Proszę pana, ja...
Ale pan mnie teraz zestresował i mi będzie źle szło.
Proszę pana, bo ja, pa... ja widzę, że panu idzie tutaj krew z nosa.
Ale...
Proszę pana, pan się nadajesz do jazdy w ogóle.
Dobra, poczeka pan.
Pan się do, do jazdy ciągnikami to wiesz, pan nadajesz jak...
Poczeka pan.
Yy, yy, dupa do srania, proszę pana.
Proszę pana, jakby, jakbym się nadawał, to miałbym więcej niż, niż sześćdziesiątkę.
Ja nie mogę, Matko Boska. Panie, kto panu dał te maszyny do ręki?
Ale musisz... A... Yy, dostałem w prezencie na święta.
Proszę pana, kto panu pozwolił tym jeździć?
Ale czy musi pan mnie tak hejtować?
Kto panu dał maszyny do ręki, proszę pana? Pan ma w ogóle na to prawo jazdy?
Ale czy musi...
Jak pan zdał prawo jazdy na to?
Nie. Nie, akurat na to nie posiadam.
Aha, no to gratuluję. To gratuluję, że pan nie ma prawa jazdy.
No. Dobra, da dawaj panie te rowery, bo ja to dzieciom będę rozdawać.
Ja widzę, że nawet... A co? Proszę pana, ja tak daleko nosił nie będę. Pan podjedź.
To ja będę.
Ja podjadę.
Zostaw pan. Cholera.
Dobra. A, panie, ale pieniądze nie ustaliliśmy ile.
No ty, to w ogłoszeniu było tysiąc dwieście za rower. No to w hurcie myślę po, po tysiaku? Ja mam dziesięć tysięcy, no.
Po tysiaku? No dobra, no to dobra, ale wbierzesz pan wszystkie dziś.
No dziesięć, tak. Bo to proszę pana to są tu dla dzieci od nas ze wsi, jako prezenty na święta jest.
No dobra. Tak? Ale zezłościł się pan na mnie, zezłościł się pan na mnie, że pojechałem po panu równo?
W tym roku jestem... Nie, bo mi dobrze szło, jak zaczął pan mordę otwier- buzię otwierać, to niestety, ale już przestało mi iść.
<laughs>
Bo żem się zestresował.
No tak.
Ale już przez chwilę naprawdę dobrze mi szło.
No tak. No. Nerwy pana wzięły. A po co tak, tak szczerze zapytam?
No.
No bo ja to tak kupiłem pod handel ogólnie.
Mhm.
Ja tam szczerze, z zagranicy.
Po co mi dziesięć rowerów?
No, szczerze.
Bo w tym roku wszystkim dzieciom u nas y, na wsi rozdaję rowery jako święty Mikołaj, prezenty.
A po co?
No dlaczego nie? O.
Panie, zgłupiałeś pan?
No, dlaczego?
A co pan z tego będziesz miał?
No, satysfakcja, że dzieci się ucieszą. Skoro mogę sobie na to pozwolić, to dlaczego tego nie zrobić?
Panie, satysfakcję, że pan dziesięć koło wydał?
Nie, satysfakcja z tego, że ucieszyłem dzieci od nas ze wsi.
Panie, satysfakcję to będę miał ja, że zarobiłem dziesięć koło, ale, ale nie...
Proszę pana, to ja jutro zarobię dwadzieścia i, i co z tego?
No i wtedy będzie miał pan satysfakcję, ale nie satysfakcję z tego, że pan żeś kupił komuś prezent.
No nie, akurat lubię kupować komuś prezenty. Dobra, i jeszcze o kurde dwa.
Dziw, dziw, dziwny pan żeś jest, ale takich ludzi potrzebujemy, proszę pana.
Nie.
Jak będzie pan chciał kupić za rok na przykład prezent komuś, to pan powie co, to ja kupię na handel i panu sprzedam.
E, e. Nie, nie ma potrzeby, wie pan? Myślę, że myślę, że dziesięciu Lamborghini pan nie kupi.
Ale jak coś to mówi. Na luziku, proszę pana. Na luziku, proszę pana. Na luziku, proszę pana.
O shit.
Mogę ja to załadować? Patrzę, patrzę, że pan ma do tego wprawę, jak, jak do jeżdżenia tym Ursusem.
No i się trzymają, tak?
Dobra, ja panu cofnę, bo pan patrzy, że jesteś Pokémon.
To pokaż pan, no. Pokaż pan, jak się tym cofa. Zrób pan chociaż jeden dobry uczynek te święta.
Proszę pana, ja od razu mówię, że ja nawet doświadczenia z maszynami nie mam żadnego. Ja, ja gospodarstwo co jedyne co to oglądałem w internetach.
Mhm. To dobrze, bo ja też.
I zobacz pan.
No. Ja no idzie pan jak przeciąg, ja patrzę. Jak przecinak.
Proszę pana, ja pierwszy raz na Ursusie siedzę.
No, jak przecinak panu idzie. No dobrze panu idzie. Pan więcej do przodu przejechał niż do tyłu, jak na razie. <laughs> Jak na razie.
Proszę pana, ja pierwszy raz w Ursusie siedzę.
No to mogę ja?
Ja nie muszę tego robić, proszę pana.
No to kiego żeś się łapał? Człowieku. No powiedz.
Proszę pana, ja nie muszę tego robić, jakbym nie chciał.
No to może pan siąść, no ja to sobie ogarnę.
I powiem pan, i pan tak samo jeździ, że tak powiem, przyczepką w samochodzie, jak pan jeździ ciągnikiem?
Nie. Bo przyczepka w samochodzie nie jest na wózku.
A to nigdy pan nie widział przyczepki do samochodu na wózku?
Tylko na stałe. Tam? Dobra, daj pan.
Dobra, panie, przyjechałeś pan tym gównem, to pan jedź.
Daj pan, bo rowery... No, rowery połamiesz.
Ale wesołych świąt panu życzę i ogólnie wszystkiego dobrego całe te.
Ale to za darmo, tak? Te rowerki?
No, no nie zamierza mi pan zapłacić?
No pan mówi, że już wszystkich, że wesołych świąt i że ten...
Nie, no po, po wyzwiskach to powiedziałem. Najpierw to pana oczerniłem, a później mówię, że, że ogólnie życzę panu do, wszystkiego dobrego.
A.
No ale to nie, chce pan mnie oszukać?
Okej, okej, to zaraz. No. Bo jestem Grinchem.
Proszę pana, to jest osiedle monitorowane. Jeżeli dokona pan złodziejstwa na mnie...
Czekaj pan, ja wyjadę i panu zapłacę, no spokojnie, spokojna Baśka.
Nie, ja dzwonię na komendę.
Zaraz panu zapłacę, tylko wyjadę tym ru rupieciem stąd. Wejdzie się nie dało mieć na podwórzu?
Proszę pana, to nie jest moje podwórze, tylko to jest osiedle.
A nie można było się do domu wprowadzić, proszę pana? Do blok blokowisk?
Yy, proszę pana, mam osiem domów, nie wiem, w którym mam mieszkam, więc na razie mieszkam tutaj, żeby się zdecydować.
Dobra, wyjechałem. Trzyma pan dziesięć tysięcy, mam tu wszystko odliczone.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Życzę panu wesołych świąt. Wszystkiego dobrego.
A chce pan do mnie przyjść na święta jako nieproszony gość?
Mm, nie, wie pan, ja tu będę Wigilię ze swoimi znajomymi spędzać, z moją rodziną. No ale mimo wszystko, wszystkiego dobrego i na razie. Trzyma się pan.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Słuchajcie, mam rowery. Ciekawe, co ja na to powiem. Mam nadzieję tylko, że one mi stąd cholera jasna nie, nie spadną, słuchaj, ta. No ale dobra, oj. Jednak, jednak to nie jest takie łatwe. Ale no nie mówcie, że nie idzie mi coraz lepiej, bo ja kiedyś to bym centymetra nie przyjechał. No może centymetr bym przejechał, no ale nie więcej. A teraz zobaczcie. Trochę krzywo, trochę z, z małym, z małym tutaj może problemikiem, ale słuchajcie, udało mi się, udało mi się przyczepka po tym śniegu, żeby ona się nie, nie, przewa-, nie przewaliła. Dobra, sobie tędy po prostu, słuchajcie, wyjadę. I oby wszystkie rowery dowieźć na pacę. A co oni tu nastawiali? Jakiś dranek. Kurna mać.
Ja nie wiem. Zobacz, ta dranka spod koła jak wystrzeliła. Dobra, idzie. Przejechało. Przejechało, jest git. Jedziemy do Janiny. Pochwalić się, że już mamy prezenty. Czekajcie, ja może do Janiny zadzwonię. Powiem jej, żeby ona się szykowała. Tu, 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 tu.
Halo?
Ja już jadę z prezentami. To zajadę do Janiny, co?
Dobra, jestem na podwórku.
Na podwórku. U, u siebie, tak? U Janiny.
Dobra, Baśka, dobra, Baśka.
U Janiny? Dobra, dobra, Baśka. No. Tak się, słuchajcie, z Janiną gada. Dobra, Baśka, nara, Baśka, cześć Baśka. I, i tyle. A skąd ta Baśka się wzięła, to ja nie wiem. Jak ani ja Baśka nie jestem, ani Janina nie jest Baśka. Kurna, ta czapka mnie tu irytuje. O. Powiem wam, że też słyszę trochę na pół ucha. Bo to, to te, te, te słuchawki to, to jest kurna tragedia z tym. Strasznie, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, strasznie dziwnie się czuję, jak nie mam od, od, jakby od, odizolowanych uszu od tego, co gadam. I ja słyszę sam, ja tutaj pierdzielę, to naprawdę to jest... No nieprzyzwyczajony do tego jestem. Ty, on, ta, ta sześćdziesiątka nie powinna chyba tak kopcić, zobaczcie, to ona coś będzie do remontu, ja tak patrzę. Ty, ale rowery nie, nie pospadały nam. Oj, przepraszam, więc jest elegancko, słuchajcie, ja, o, łyczka herbatki sobie wezmę, bo jest... O, przypierdzieliłem oczywiście. Łyczka herbatki trzeba sobie wziąć, żeby troszeczkę gardełko nawodnić, a druga sprawa, że w zimę, no słuchajcie, w lato herbata nie smakuje, no kto lubi pić herbatę w lato? Herbatę się pije tylko w zimę, albo jak jest się chorym. No i herbata w zimę smakuje najlepiej, no. Kto z was też tak uważa, dajcie znać w komentarzu. I słuchajcie, te belki trzeba na tym polu Jarka ogarnąć. Ja, ja miałem to ogarnąć, to był mój, jakby mój odcinek, mój pomysł na konkurencję. Więc y, Jarek to mnie chyba zatłucze, jak on to zobaczy, jeszcze tego nie sprzątnąłem. Bardzo, to już kilka dni minęło. No ale przepraszam bardzo, nie mam kiedy, muszę kupować rowery dzieciom. To słuchajcie, ja może do Janiny na podwórko nie będę wjeżdżać. Bo jak wie, o, tu zacina kamerka u Jan- przy Janiny domu, cholera. Dobra. Ej, Baśka! Patrz, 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 patrz.
O cholera!
Baśka, chodź zobaczysz prezenty.
Kurczę blade. A widziałaś, jak się wybiłam?
Widziałam. A ty widziałaś co?
Nie, no ty naprawdę kupi... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Skąd ty kupiłeś trzynaście rowerów?
Jak trzynaście? Z dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, czternaście!
Czekaj. Jak czternaście? Czekaj, czekaj. Raz, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Dziesięć rowerów kupiłem.
To skąd kupiłeś osiem rowerów?
Dziesięć kupiłem.
No to dziesięć.
No tutaj był jakiś gościu, sprzedawał te rowery i od razu dziesięć od niego wziąłem.
Dla mnie? Już przed świętami, dziękuję Dziejuś.
Nie, no to, to jeszcze nie jest pre- to nie jest, to nie jest, to nie jest prezent dla Janiny świąteczny jeszcze.
Ja wezmę sobie ten czarny.
To spokojnie, to dla Janiny będzie lepszy prezent.
A.
A to jest dzieciom na kolonii będę rozdawać. Ja, no, dzieciom na kolonii będę rozdawać.
Dzieciom?
A co?
A dla mnie nic.
No bo jeszcze nie było ekipowego dawania sobie prezentów, a będzie taki odcinek.
A,
Będziemy sobie wręczać prezenty.
no dobra.
No. To Janina chciałby rower za tysiąc złotych dostać na prezent? Jak mamy budżet sto tysięcy?
No nie, już chciałam się obrazić.
No. To nie dla Janiny, spokojnie.
No w sumie racja.
A po co Janinie rower, jak Janina nie umie na rowerze jeździć?
A mogę wziąć jeden na razie.
No nie, bo ja to będę dzieciom teraz dawać.
Teraz?
No. Bo ja dzisiaj robię za świętego Mikołaja. Spojrzyj, Janina, jaką, jaką czapeczkę ładną. Mikołajową.
No, ale strasznie ci łeb opina.
Strasznie, nie? Tu jest napięte jak plandeka na żuku.
No, ale wyglądasz jak taki, wiesz, korniszon ściśnięty w słoiku.
Nie, no mój łeb tak się czuje. Mój łeb... A dobra, nie będę mówił. No. Oj. Trzeba poprawić futerko na czapce. Dobra, ja zmykam. Jadę pierwszy ro- rower wręczyć.
Aha, a dla mnie nic.
Dobra? Ojejku, no bo będzie ekipowe dawanie sobie prezentów.
Dobra.
No, na, później wpadnę na herbatkę, na razie.
Cześć, cześć.
Janina by chciała dla niej, ona myśli, że to, że to dla niej prezent. No słuchajcie. A te prezenty daję dzieciom, a prezenty ekipowe będą sobie dawane w Wigilię. Wigilii dzisiaj nie ma, bo z tego co się orientuję, to jeszcze do Wigilii, słuchajcie, no kilka dni zostało. A wiem, że pierwsze dziecko mieszka tu, w tym domku, ale ja nie będę wierzyć do każdego na podwórko, bo to ja też nie mam czasu, żeby tym, wiecie, nie to, że nie umiem tym zawracać, ale najzwyczajniej w świecie po prostu nie mam czasu, więc ja zrobię tak. Awaryjne. Słuchajcie, tylko to będzie chłopak. To będzie chłopak. Jaki kolor rowera mu damy? Może szary, co? Może na początku ten, o, szary. Pach. I dobra, idziemy sobie. E, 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 prr. Baśka. To on sam jeździ? Dobra, prowadzimy go tutaj. Prowadzimy go tutaj. Ho, ho, ho!
O, dzień, dzień dobry.
Witam serdecznie.
A co?
Z tej strony Święty Mikołaj. Cześć, jak masz na imię?
Ja?
No?
Ma- Marcinek.
Słuchaj Marcin, a byłeś grzeczny w tym roku?
No, nawet tak.
No tak szczerze. Byłeś grzeczny?
No nie.
Powiedz, że byłeś.
Byłem.
Słuchaj, właśnie takie słuchy mi doszły, że Marcin w tym roku byłeś bardzo grzeczny, słuchałeś się, byłeś naprawdę chłop do rany przyłóż.
Mm.
A słyszałem, że nie masz rowera. Zgadza się?
No, no nie mam.
I że bardzo chciałbyś dostać rower, żeby jeździć do szkoły czy tam z kolegami, prawda?
No.
Proszę bardzo. Od świętego Mikołaja dla ciebie rowerek.
Aha, dzięki. Ale serio to dla mnie?
No, naprawdę.
A z jakiej okazji?
Z okazji świąt Bożego Narodzenia zbliżających się.
Ale dlaczego ty dajesz mi?
Tylko... No bo jestem święty, dzisiaj jestem świętym Mikołajem. Tylko trochę wcześniej przyjechałem, no bo, no bo nie mogę w samą Wigilię, bo, bo mam dużo domów do zwiedzenia.
Ty nie jesteś Mikołajem, ty jesteś podróbką.
Ale czy to ważne?
Bo Mikołaj jest gruby i ma brodę.
Chciałem ci wręczyć rower. No jak ci się nie podoba, to mogę go wziąć.
Nie, nie. Nie, chcę.
No. I zadowolony jesteś?
Yy, zadowolony, no.
Że chowasz go? Może przejedź się tutaj, bo ja nagrywam też odcinek.
Tak. A.
Pokaż.
Dobra, ale nie zabieraj, dobra?
No, nie, ja mam jeszcze dziewięć takich.
Dobra. Ja umiem triki.
No. Pokaż. A to co, od, od kolegów rowery brałeś się uczyłeś, co?
O tak, umiem. Tak, kradłem kolegom.
No jak kradłeś?
No, kradłem, mam uwagę w szkole.
Że, że rower ukradłeś koledze?
Nie, że kolegę biłem.
A, okej. To wiesz co, ja już muszę zmykać.
A.
Mam nadzieję, że prezent ci się podoba, słuchaj, to naprawdę jest ode mnie dla ciebie.
Nie, ale powiedz tak szczerze, co, nie żartujesz? Serio mogę ten rower wziąć?
No nie, serio, no, no to chodź pokażę ci, zobacz. Ja w tym roku jeżdżę i po prostu rozdaję rowery. Wszystkim dzieciom na kolonii.
O kurde.
No.
Czyli serio to jest?
No naprawdę. Także życzę ci, życzę ci wesołych świąt tobie i dla całej twojej rodziny.
Ej, to dziękuję.
Możesz rodzicom przekazać. Wszystkim swom, całej swojej rodzinie. Błogosławionych, zdrowych i przede wszystkim szczęśliwych świąt Bożego, Bożego Narodzenia.
Dzięki tobie również, żeby tobie się wszystko powodziło.
Trzymaj się.
Dzięki, stary.
No, na razie.
Dzięki.
Na razie. Ej, zobaczcie, ucieszył się. Na początku nie dowierzał. Też myślałem, że mu się nie podoba. O, patrzcie. Widać, bo naprawdę się ucieszył, kurde, chłopulek. I kolejny dom mamy... O, ten... Nie, to jest kolejny. To będzie ten. A ja z wami widzę się, widzowie, w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. Siemka!